Słowa podsumowania i przejdziemy do pytań.
Co podsumowania, no cóż, yy, przegrywamy bardzo ważny mecz, mecz ważny dla, dla nas yy, no z powodu końcowego, końcowego wyglądu tabeli. Podejrzewam, nikt się nie spodziewał tego, że, yy, że my tutaj przegramy, chociaż spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, natomiast no, sami sobie zafundowaliśmy chyba yy, ten horror, błędy w obronie i to takie no, naprawdę poważne, których, których yy, no, nigdy bym się nie spodziewał, że możemy takie bramki dostać, ale, ale piłka taka jest, że właśnie jest nieprzewidywalna. No, mieliśmy swoje sytuacje, graliśmy do końca, ale okazuje się, że to było za mało. Muszę przyznać, że Widzew zagrał dzisiaj naprawdę dobrze, bardzo mądrze, natomiast my mm, za dużo w tej grze było trochę szaleństwa, za mało takiej gry wyważonej i tego, co cały czas próbowaliśmy grać wcześniej w sparingach. Dzisiaj ciężko nam to szło, więc no niestety taki, a nie inny wynik.
Proszę Państwa o pytania.
Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, przed meczem mówił pan, że ma już taką pewność tej drużyny, że mm, czuje, że te wpadki z jesieni się już nie powtórzą. Co pan pomyślał, nie wiem, po kilkudziesięciu minutach gry?
Po kilkudziesięciu minutach ja dalej wierzyłem w to, że jesteśmy w stanie wyjść tutaj z, z tej opresji. Rzeczywiście nie dużo brakło, żebyśmy wyszli, ale to już myślę nie zmieniłoby obrazu tego, tego meczu, bo rzeczywiście no, zdarzyła nam się kolejna wpadka, wpadka taka trochę irracjonalna, bo, bo nic nie wskazywało na to, że możemy taki mecz zagrać akurat dzisiaj. I, i no ale cóż, no, jest porażka, trzeba, trzeba się szybko otrzepać i grać w następnych meczach. I, i szkoda tych, tych punktów, bo naprawdę byliśmy do tej pory drużyną, która, która u siebie nie przegrała meczu. Też kolejny jakiś tam mit padł. No musimy to odrabiać w następnych meczach.
Prosimy kolejne pytanie. Proszę.
Łukasz Kluczyński, Radio Gol kropka p l. Dzisiaj wspomniał Pan o tych błędach w obronie. Czy możemy się spodziewać roszad personalnych, jeśli chodzi właśnie o linię defensywną przed następnym spotkaniem?
Wie pan co, no tak na gorąco piętnaście minut po meczu to już nie będę tutaj znowu robił roszad i, i taktyki ustalał. My też musimy spokojnie ten mecz przeanalizować, yy, przyglądnąć, jak to będzie wyglądało. Ośmiu naszych zawodników wyjeżdża na kadry, no też będę w czwartek czekał, w jakiej dyspozycji oni wrócą, także wie pan, no teraz mówienie o roszadach to jest, to jest za przeproszeniem no, trochę wirtualne, także na pewno zrobimy wszystko, żeby na Bełchatów wyszedł zespół inny, ale inny też mentalnie, nie wiem, pod względem mądrości piłkarskiej, bo musimy zagrać trochę inaczej. Natomiast jak to będzie wyglądało personalnie, wie pan co, za wcześnie jest trochę na, na odpowiedź.
Prosimy kolejne pytanie.
Maciej Białek, Polska Agencja Prasowa. W tamtym roku Polonia przegrała z Widzewem dwa mecze. Oba mecze teraz też przegrywa. Niewygodny rywal, czy to jest tylko takie nasze takie zabawy, czy to jednak coś w tym jest? W, ty, w, w takiej, wierzy pan w takie teorie o niewygodnych rywalach?
No, wie pan, ter-, teraz tak można powiedzieć, natomiast no, Mecz meczowi nierówny, bo, bo, bo ten mecz na jesieni trochę inaczej wyglądał. Tutaj no, Widzew zagra, myśmy sobie zdawali z tego sprawę, Widzew zagra bardzo mądrze z kontry, bo jest to zespół taki dobrze, dobrze złożony na kontry, ale poza tym będzie groźny przy stałych fragmentach gry. No ale w najczarniejszych snach nie przypuszczałem, że wpadnie taka pierwsza bramka, która, która można powiedzieć ustawi ten mecz, więc, więc yy, oczywiście no, całą mądrością, nie wiem, trenera zespołu jest, żeby to później, nie wiem, jakoś yy, przebudować i odpowiednio zareagować, ale, ale ta nasza reakcja raz, że była opóźniona i drugi raz, że trwała trochę za długo, więc, więc ten mecz niestety tak wyglądał, ale, ale liczyłem się z tym, że to będzie ciężki mecz i od początku mówiłem, że to będzie zupełnie inny mecz z L K S-em, że Widzew postawi wyżej poprzeczkę, ale muszę powiedzieć, że, że, że postawił tą poprzeczkę bardzo wysoko. No.
W ubiegłym tygodniu grał pan z drużyną, która, o której bardzo mało wiedzieliście. Teraz bramkę strzela piłkarz, o którym też tak naprawdę nic, nawet my nie wiedzieliśmy za bardzo, bo to jest zawodnik, który debiutował w polskiej lidze. Utrudniało to panu bardzo zadanie przed tym meczem taktycznie?
Znaczy, wie pan, no, może nie tyle utrudniało, co no, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że napastnik, który tam będzie grał, no bez względu na to, skąd przyjechał, yy, będzie to chłopak, no podejrzewam nietuzinkowy. Mieliśmy już informację, że dość ciekawy chłopak, dobrze grający w powietrzu, tyłem do bramki, no poza tym nie ukrywam, że, że dość sprytny, także, także pokazał się z dobrej strony, ale myślę, że, że też lwią część tego wszystkiego, no to myśmy sami sobie sprokurowali, więc
Przywrócił pan Tomasza Jodłowca do defensywy tak na stałe, czy?
wie pan, no, <laughs> życie pokaże, no w dniu dzisiejszym nie chcieliśmy robić za dużo roszad, bo, bo chcieliśmy też ten mecz wygrać, chcieli, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że większą część możemy prowadzić atak pozycyjny, więc dlatego zagraliśmy trochę ofensywniej w środku pola. Po meczu okazuje się, że nie wiem, no być może trzeba było zagrać inaczej, ale zawsze Polak mądry po szkodzie. Eee, gdzie będzie grał Tomek Jodłowiec, zobaczymy po powrocie z kadry. Jak jeszcze raz powiedziałem, po powrocie wszystkich chłopaków z kadry. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja zdrowotna w ogóle.
Gdy po poprzedniej kolejce wszyscy zachwycali się Tomaszem Brzyckim, pan mówił spokojnie, Tomek kilka meczów nie zagra na takim poziomie. Dzisiaj był jednym z licznych, tylko bramkę samobójczą, ale chyba z najsłabszych zawodników na boisku. Skąd taka obniżka formy u Tomka? Przez
No Pani Izo, no to tam mówienie, że był dzisiaj jednym z najsłabszych zawodników na boisku, to już takie lekkie pastwienie się nad tym Tomkiem, bo w zeszłym tygodniu żeście kurde go gloryfikowali, już w kadrze Smudy był pewniakiem, a, a w tym tygodniu pani mówi, że jest jednym ze słabszych na boisku. Ja cały czas twierdzę, że, że wy za szybko y, grzejecie atmosferę i za szybko produkujecie y, szybkich reprezentantów do kadry. Spokojnie, no, skąd taka metamorfoza? Zupełnie inny mecz dzisiaj, raz. Druga sprawa, no ten mecz się nam źle ułożył, być może ten Brzytwa też ten mecz nie wszedł tak jak trzeba i, i dlatego mu nie szło, ale to nie jest tylko problem Brzytwy, bo, bo dzisiaj większość zawodników gra, grała poniżej swojego, ja bym powiedział, takiego poziomu, e, który powinien być, dlatego na pewno, na pewno będą jakieś tam rozmowy i ten mecz sobie zanalizujemy, ale ja bym w Tomku Brzyckim kozła ofiarnego wcale nie szukał.
Prosimy o kolejne pytanie, jeśli takie jest. A jeśli nie ma, dziękujemy za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo. Państwu.